Cześć, witam. Dzisiaj będzie o pornografii, dzisiaj będzie o masturbacji. Czy polecam, czy nie polecam, bo wiem, że z moim zdaniem jest jakaś część osób, która się liczy, w związku z czym chcieliby ode mnie pewnie usłyszeć, co ja o tym myślę. A myślę, że mogę coś na ten temat powiedzieć, dlatego że pornografia była w moim życiu od dziecka tak naprawdę. Tak wyszło akurat. Miałem dostęp do gazetek mając, ja wiem, siedem osiem lat i cały czas normą było w podstawówce, w pierwszych klasach, że gdzieś tam ta pornografia się przewijała, więc chciałbym opowiedzieć swoje własne doświadczenia, nie to, co można znaleźć teoretycznie w internecie na ten temat, i także o masturbacji powiedzieć, bo myślę, że jest to bardzo też istotny punkt. Więc powiem ci o jednej rzeczy, która mnie osobiście przekonała do tego, żeby pornografii nie oglądać, żeby jej unikać, ograniczać. Ja po prostu odniosłem takie wrażenie, że pornografia wykształca w nas nieodpowiednie odruchy organizmu. Tak samo jak przyzwyczajasz się do bodźców seksualnych, na przykład w masturbacji, za każdym razem robiąc to tą samą ręką w ten sam sposób. Kiedy robisz to kolejny raz, dla twojego organizmu już jest to bardzo znajome, on już jest po prostu nauczony, przyzwyczajony do tego ruchu. Później kobieta może mieć problem naśladować twoje ruchy. I właśnie w pornografii jest ten problem, że warunkujesz swój umysł do stymulowania przez wyselekcjonowany obraz. Po pierwsze przez obraz, a po drugie przez wyselekcjonowany. Dlatego, że bodźce, w jaki sposób sobie dostarczasz przez ekran, są nie do osiągnięcia tak naprawdę w rzeczywistym życiu albo cholernie trudne. Ja bym nawet powiedział, że może nie do osiągnięcia. Dlatego, że zobacz, to jest tak samo jak w śnie. W śnie masz pewne emocje i pewne odczucia na skutek tego, jakie twój umysł wymyśla obrazy, no nie? Ale zauważ, że te obrazy nie trzymają się kupy. Nie wiesz, jakie jest tło, jaki jest czas, czy to jest dzień, czy noc czasami. Po prostu tak jakby tylko takimi obrazami, symbolami się porozumiewa z tobą jakby podświadomość i tobie się wydaje, że jest jakiś scenariusz, ale tam się nic kupy nie trzyma, są zaprzeczenia logiczne, obrazy się przemywają, czasami kobieta zamienia się w mężczyznę, odwrotnie, fruwa, nie fruwa. I tak samo jest z oglądaniem pornografii. Tak możesz manipulować tym obrazem, albo mieć wiele zakładek otwartych, albo przewijać sobie obraz, albo po prostu patrzeć na kobietę z kąta, z którego normalnie nie miałbyś okazji, bo jeżeli w nią wchodzisz od tyłu, to nie możesz jednocześnie widzieć tego z dołu, tak? I doprowadza to do tego, że jesteś przyzwyczajony do tego, czego nie możesz dostać później w realnym życiu i robi się problem. Ja nie mówię w teorii teraz, tylko ja mówię w praktyce, bo ja po prostu y, miałem takie tropy myślowe, a może zacznę od tego, że u mnie z pornografią na ogół zawsze była sinusoida w życiu. Było oglądanie, nie było oglądania. Przez ileś miesięcy, pół roku, rok, y, trzy miesiące. Potem jakoś człowiek gdzieś tam w chwili słabości podkusiło go, żeby obejrzeć, potem znowu się wkręcił i sobie oglądał, potem znowu nie oglądał, więc mamy też jakieś porównania, obserwacje w tych okresach.
I w okresie, w którym na przykład więcej było pornografii, działo się coś niepokojącego, bo zauważyłem, że ma to wpływ na to, że przestają cię kręcić żywe obrazy. To znaczy nadal kobieta, która idzie w miniówce, pięknie, no, ciało ma pokazane, jest zgrabna i tak dalej, zawsze gdzieś tam wywoływało, niezależnie od pornografii, we mnie osobiście na przykład taki zew natury, ale było więcej takich mniejszych sytuacji, które, które kazały się zastanowić, bo jeżeli jest coś takiego, że jesteś sam w domu i trzy kobiety y, bardzo atrakcyjne y, tańczą przy muzyce R and B przed tobą, a ty myślisz, y, żeby sobie poszły, nie kręcą cię tak jakoś, y, nie odpalają w tobie y, tego, tego takiego, tej żądzy, to już jest, bym powiedział, coś, nad czym się należy zastanowić, bo nie przeszkadza to później obejrzeć filmu, w którym dzieją się podobne rzeczy i który to film już cię kręci, a ta sytuacja żywa ciebie nie kręciła. Ja zaobserwowałem, że rzadko kobiety są w stanie zagwarantować ci takie scenariusze tak silnie działające na ciebie, jakie są w tych filmach X X X. I później osoby, które bardzo lubią ten format tych y, filmów pornograficznych, mają problem, żeby takie sytuacje ich spotkały w żywym życiu. Załóżmy numerek z nauczycielką w klasie, czy jakaś tam zaklinowana gdzieś pod łóżkiem, y, czy, czy w pralce kobieta, y, dziewczyny grające w PlayStation, które im gdzieś tam się psuje, y, przychodzi chłopak i potem z nimi wszystkimi tam uprawia to słowo na S, YouTube cenzuruje, więc po prostu y, takich sytuacji mamy relatywnie mało, aż tak mocno nacechowanych y, taką nowością i jakimś takim impetem seksualnym. Więc potem w normalnym życiu, jak szukamy bodźców seksualnych, dziewczyny chodzą w dżinsach, w tych szerokich, obciachowych spodniach. Czasami oczywiście ubierają się tak bardzo seksownie, ale na przykład ich zachowanie już nie jest takie jak tych dziewczyn na tych filmach. Nie mówią facetowi na temat jego przyrodzenia tak wulgarnych rzeczy. Nie zachowują się w taki e, sposób, jak jesteśmy przyzwyczajeni do filmów. I tu na wstępie jeszcze powiem, to nie jest tak, że dziewczyny w ogóle tego nie robią, bo robią tak i robią dosłownie takie rzeczy jak na tych filmach X X X też, tak? Ale po pierwsze te sytuacje są znacznie rzadziej niż by oczekiwały te osoby, które są uzależnione od właśnie takich bodźców seksualnych. A po drugie, nawet jeżeli ciebie to spotyka, to o niespodzianko nie smakuje to tak jak na tym filmie. A już najbardziej dało mi do myślenia, jak mój sen się zrealizował i scenariusz z filmu X X X, który, o którym marzyłby każdy facet, nie będę mówił głośno jaki, bo opisywałem to już w mojej autobiografii, zresztą zamieszczę linka, jak jeszcze nie czytałeś, możesz sobie przeczytać, tam są sekrety mojego życia prywatnego, to, to zobaczysz dokładnie, co, co robiłem, jak to wyglądało. Miałem sytuację jak z bajki, tak?
o której każdy facet marzy, ogląda takie filmy właśnie na, na ekranie i myśli, że jakby taka sytuacja go spotkała, to byłby tak, że tak powiem, sto dwadzieścia procent zrealizowany seksualnie, no nie? Tak ponad normę, taka dopamina, że łohoho. A się okazuje, że jak ta sama sytuacja ciebie spotyka na żywo, to ona w dziwny sposób nie, nie powoduje takich bodźców, jak ten zasrany film na ekranie. I to jest już właśnie bardzo duży sygnał o tym, jak filmy szkodzą. Bo jeżeli dochodzi do sytuacji, że siedząc sobie w swoim mieszkaniu przed ekranem, jesteś w stanie się podniecić bardziej niż mając żywą sytuację taką, jak tam w środku, co ten aktor tego filmu ma, no to kurczę, coś jest nie tak. I moim zdaniem to właśnie jest to, że my przyzwyczajamy umysł do tych wybiórczych bodźców i potem mamy problem, żeby to zaaplikować, to ten odbiór, tą percepcję zaaplikować w rzeczywistym życiu. Poniekąd może być to niemożliwe, dlatego że dochodzi kwestia zapachu i dotyku, przynajmniej może jeszcze jakichś bodźców, które też wpływają na y, naszą stymulację, pewnie jakieś emocje lub, lub jakaś sympatia, antypatia też do osoby, która u nas jest. Wszystko to partycypuje w, naszych, w naszej percepcji. I na ekranie nie ma zapachu, a często jest tak, że z żywą dziewczyną jak coś poczujesz, to już może ci skręcić twój popęd w inną stronę, na plus albo na minus na przykład. Może być tak, ja niejednokrotnie mam, że dotykając skóry kobiety, niby ona jest piękna, ale już na przykład coś mi się nie podoba, bo zbytnio akcerata jakaś taka mi się wydaje, coś, coś już mi przeszkadza, tak? I w ogóle dochodzą bodźce, czasami one mogą mogę stymulować, a czasami mogą przeszkadzać, a w tych sytuacjach, na tych filmach wszystko zawsze jest idealne. I nawet jak kobieta jest taka, której na żywo byście nie ruszyli, to w tych filmach ona i tak kręci. I to właśnie jest problemem, że trzeba odzwyczaić umysł od tego rodzaju bodźców, przede wszystkim tak nasilonych, skondensowanych, których w życiu ciężko jest, ziścić ciężko jest takie bodźce, i przyzwyczajać się powoli do normalności. Moim zdaniem powinna kręcić kobieta, która powie do ciebie podtekst odpowiednio seksualny, albo spojrzy na ciebie w sposób seksualny, nawet jeżeli ma na sobie sweterek, no i niech będą już te, te dżinsy, tak? Ja osobiście jakoś nie przepadam u kobiet za dżinsami, ale niech będą te dżinsy. Powinno to, taka kobieta powinna już wzbudzić jakiś smak w tobie. A jeżeli jest tak, że tak jak właśnie ja miałem, że kobiety tańczą, czy jakieś nawet próbują elementy striptizu na mnie robić i mnie to poniekąd nudzi, bo sobie myślę, no dobra, ale ja sobie oglądałem film, gdzie ja widziałem tą kobietę od takich kątów i robiła, i była już naga i nie wiem, spadły jej nagle majtki, zobaczyłem, co ma pod spodem, a tej przede mną nie spadają, nie dość to ma jeszcze spodnie naciągnięte na tyłek, więc jak ja mam się podkręcić tym nudnym obrazem, tak? Skoro jestem przyzwyczajony do silniejszych bodźców.
To jest problem. Dlatego uważam, że choćby dla tego jednego powodu nie warto jest oglądać pornografii, bo jest szkodliwy i unieprzyjemnia ci twoje życie. Seksuologowie twierdzą nawet, że może prowadzić to do impotencji, bo mogą nie podniecać cię e, po prostu żywe kobiety, bo już oczekujesz silniejszych bodźców i znam też osoby, które, które mówią, że właśnie nawet tego wzwodu już zbyt twardego nie mają przy filmach. Uważam, że być może najskuteczniejszą metodą, żeby zerwać z pornografią, jest przy okazji zerwać z masturbacją. O, wiem, nic ci już nie zostanie, spokojnie. Po prostu jeżeli ciągle się masturbujesz, to jest większa szansa, że wrócisz do pornografii, dlatego że chcąc wykonać swój akt masturbacji, szukasz, czym się tu podkręcić i czasami nie chce ci się wymyślać, przypominać sobie obrazów jakichś, kreując je w głowie, tylko w... jest pokusa, żeby jednak ten film wtedy odpalić, żeby się lepiej jednak zabawić, dostarczając sobie silniejszych bodźców. A jak się nie masturbujesz, wchodzisz w inny tryb umysłu. Unikasz bodźców seksualnych, bo nie chcesz się masturbować. Więc gra to w drużynie z tobą wtedy. Ten brak masturbacji gra w drużynie z tym, żeby nie oglądać filmów. No więc może teraz o samej masturbacji kilka słów. Po pierwsze, każdy facet ma inny poziom testosteronu, libido inne, w związku z czym osoby, które się masturbują, mniej więcej wiedzą, ile tej masturbacji mogą wykonać w ciągu, nie wiem, dnia czy tygodnia, żeby się czuć w miarę, a powyżej jakiego progu i zaczynają po prostu dłużej spać i czuć się bardziej zmęczone. Więc najpierw uświadom sobie, jakie jest twoje położenie. Czy na przykład raz dziennie to jest dla ciebie tak, że normalnie funkcjonujesz, a dwa to się już trochę zamulasz. Czy raz na trzy dni to jest normalnie, a na przykład jak raz dziennie to już się zamulasz. Czy może trzy razy dziennie jest okej i jeszcze fruwasz, yy, a pięć razy się zamulasz. To nie wiem, każdy może mieć inny tutaj poziom. I potem sobie go na przykład na początek trzy razy ogranicz, trzysta procent, tak? Czyli na przykład jeżeli codziennie to robiłeś, to rób to na raz na trzy dni. Zobaczysz korzyści z tego wynikające i zwiększony poziom energii. A to, co docelowo bym polecał, to po prostu przestać. Diabeł nie taki straszny, jak go malują. Ja pamiętam, że kiedy próbowałem tak właśnie ograniczać raz na trzy dni, to trudniej chyba było to zrobić, niż yy, mając postanowienie, że po prostu tego nie robisz. Jest to łatwiej robić, naprawdę. Dlatego, że wchodzisz po prostu w inny tryb yy, postrzegania tego, czym ta masturbacja jest, przez co umysł się dostosowuje do twojego celu i plusem, który, który wynika bezpośrednio z tego, jest odseksualizowanie swoich myśli. Normalny facet w ciągu dnia myśli bardzo często o seksie.
Jeżeli wiesz, że masturbacja cię czeka, ta ejakulacja będzie dzisiaj, czy będzie jutro, to zbierasz sobie już trochę materiał do, do, do tego aktu, tak? Sobie przypominasz różne rzeczy, nakręcasz się, tak jakby sama fantazja seksualna sprawia ci e, przyjemność i lubisz sobie po prostu oglądać dziewczyny na Instagramie, lubisz sobie powiększać, e, a w internecie jest tego pełno, wszystko co ma cycki, tyłek i może, może dać ci trochę bodźca i w końcu gdzieś e, wyładujesz to wszystko potem przy następnej masturbacji. A jak wchodzisz w tryb, że się nie masturbujesz, to automatycznie to się dzieje, że wiedząc jaki masz cel, po prostu unikasz. Nie klikasz w te diabelskie zdjęcia, nie podkręcasz się, bo jest to utopia tak naprawdę do niczego nie prowadząca. Nic ci to nie da, że się gorętszy trochę zrobisz po powiększeniu sobie jakiejś laski na Instagramie, bo tak naprawdę w piach to ta cała nakrętka, do niczego ci się to nie przyda, tracisz energię, tracisz czas, a jeszcze im więcej masz jakby tych myśli e, seksualnych e, wyobrażeń, fantazji wieczorem, rano, będąc w łóżku, oglądając internet, tym bardziej będzie rosła w tobie potrzeba, żeby to skonsumować w postaci właśnie wytrysku, więc trudniej będzie ci się oprzeć masturbacji. W momencie, kiedy mówisz sobie, dobra, to nie jest mi tak naprawdę potrzebne, naprawdę dzieją się cuda. I dlaczego warto? Dlatego warto, bo po pierwsze zyskujesz bardzo dużo energii. Jeżeli się nie masturbujesz, bardzo duża część energii zostaje zachowana do wykorzystania na inne rzeczy. To w praktyce działa od razu niemalże. Śpisz krócej, masz inny wzrok, bardziej żywy, nie taki trochę przymulony, taki, taki jakbyś, jakbyś był ciągle lekko chory, tylko po prostu masz taki ostry, zdecydowany, czysty wzrok, bardziej taki się czujesz wyostrzony, bardziej jakby skoncentrowany. Organizm jest w lepszym trybie, jeśli chodzi o samoregenerację, bo ma większe zasoby energii, żeby z nich korzystać. To jest w praktyce coś, co zaobserwujesz na pewno. I uwaga, badania pokazały, że w siódmym dniu bez wytrysku testosteron wzrasta około sto czterdzieści pięć procent twojej normy, tak? Więc to jest w ogóle taki bonus, taka nagroda, dla której warto to zrobić. Więc ten zwiększony testosteron się utrzymuje bodajże trzy czy cztery tygodnie, dokładnie teraz nie pamiętam, a potem powolutku, powolutku zaczyna spadać. I największy benefit masz od tygodnia po zaprzestaniu masturbacji. Natomiast sama masturbacja między pierwszym a szóstym dniem nie wpływa na zmniejszenie poziomu tego testosteronu, więc tak naprawdę dopiero wstrzymując się na siedem dni zyskujesz dostęp do turbo zwiększonego testosteronu, co myślę, że też powinno do ciebie przemówić. Kolejna dobra wiadomość jest taka, że najbardziej będziesz się męczył w pierwszych kilku dniach, jeżeli na przykład masturbowałeś się codziennie, bo zwyczajnie będzie ci się chciało, twój penis zrobi się bardzo wrażliwy na dotyk, wszystko będzie tak sprawiało ci, ci problem, żeby tego nie zrobić, ale jak się do tego przyzwyczaisz, to już naprawdę nie będziesz musiał wkładać dużo energii Po jakimś tam piątym, szóstym, siódmym dniu to już coraz lżej tak naprawdę przychodzi, to organizm się przyzwyczaja i też właśnie wykształcasz w sobie coraz bardziej te nawyki, żeby nie wyobrażać sobie tych obrazów, które mogłyby cię prowadzić, pokuszać do tego, żeby jednak wykonać ten akt masturbacji, tak? Po prostu jest ci coraz łatwiej to robić i twoje dni zaczynają mieć większy sens, bo nie chodzisz tylko wyobrażając sobie ciągle seks i strzelając ślepakami, tylko ta energia jest dobrze ukierunkowana. Naprawdę warto. Co ciekawe, seks z kobietą dość silnie podnosi też testosteron, kontakt z kobietą, przebywanie z kobietą, uprawianie z nią seksu. Natomiast masturbacja bardzo znikomo, prawdopodobnie tylko przez, przez jakąś tam z, z taką stymulację, która nie równa się temu, jak masz prawdziwą kobietę. Dlatego mam nadzieję, że cię zainspirowałem do tego, żeby nie oglądać pornografii, masturbację albo ograniczyć, albo zlikwidować. Z moich doświadczeń polecałbym zlikwidować. Nie musi to być rozumiane w ten sposób, że nigdy już nie będę się masturbował, ale na przykład czekać do takiego punktu, który jest dla ciebie wyjątkowo ciężki i zrobić to wtedy tylko, a nie żeby sobie jakoś to regularnie yy, ustalić, tak? Załóżmy, jest u ciebie kobieta i nie było seksu, jesteś totalnie nakręcony, aż cię podbrzusze boli, dobra, zrób to, ale potem nie rób znowu. No, także... A właśnie jeszcze coś wam powiem, bo wiecie o tym, że zlikwidowałem sklep z moimi materiałami i bez przerwy wypisujecie do mnie o kupno pojedynczych kursów. Powiem tak, zastanawiałem się, co zrobić z tym fantem i stwierdziłem, że no, nie każdy miał okazję wtedy, kiedy te materiały były w sprzedaży, też mieć do nich dostęp, więc zrobię taki pewien wyjątek, w sensie nie będzie sklepu, nie będzie możliwości też kupna pojedynczych produktów, ale zdecydowałem, że zrobię wam taką niespodziankę i przygotuję jakieś pakiety z dobrą, bardzo dobrą jakąś zniżką okazyjnie, ale większe pakiety tych moich materiałów, o które najczęściej pytacie. siódmego maja będzie to można nabyć przez trzy dni. Będę dawał jeszcze o tym znać, więc jeżeli zamierzałeś nabyć jakieś materiały, ale nie mogłeś, bo nie ma ich po prostu w sprzedaży, to przygotuj się na to, że będziesz miał taką szansę przez te trzy dni w maju. To będą tylko pakiety, tam nie będzie można też pojedynczych kursów nabyć. Będę do tego tematu jeszcze wracał, a my widzimy się niebawem w następnym odcinku. Daj suba, jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, bo będą materiały, z których na pewno skorzystasz i przełożą się na twoje lepsze życie.